Siemanko, witajcie, jestem Aruś i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś jesteśmy na koncie mojego brata, on jest oczywiście ze mną.
Siema!
I będziemy robić na jego koncie opening z karnetu zadymiarskiego. Widzimy, zebrał cały ludzki karnet zebrał, więc zostawcie mu łapeczkę w górę. I jeszcze otworzymy tego megaboxika z alei.
To na koniec.
A potem otworzymy... Nie, może na początek.
Dobra.
I potem otworzymy też megaboxy na moich kontach, ponieważ tam zebrałem po tym wyzwaniu mistrzowskim. No więc pokażemy mu jeszcze wasze konto. Ma 11 ponad tysięcy pucharków, 30 na 43 postaci. Brakujemy tak: Mortisa, Maxa, Kiełka i Byrona z mitycznych, wszystkich legend i wszystkich chromatyków. Więc mam nadzieję, że coś dzisiaj trafimy. Jeszcze szanse jego przejrzymy. No jak widzicie, szanse na legendę takie małe, ale na mityka i epika duże. I nie może trafić starperów, ale kilka gadżetów tam możesz trafić, nie?
Dużo nawet.
No, dobra. Zaczynamy od tego megaboxa może.
Dobra, ty se otwórz na początku.
Nie, no ty otwieraj. O, i już szósteczka na sam początek.
O!
I ty, będzie nowa postać? Czekaj. Czekaj. No to chyba będzie gadżet na począteczku. Tak, o, do Piper.
A do Piper!
Spoko, spoko. Dużo masz też gadżetów potrafiasz?
No tak, no nawet dużo.
W sumie dużo. Dobra, na razie nie patrz tam, co tam się dzieje. Otwieramy po kolei karnet. Ten Big Box. 52 monety. Nic nie ma. Okej.
Trzymaj, otwórz Brawl Boxa.
Brawl Boxa. O!
O!
Brawl Box jest jak niby najsłabszy, ale dużo się z nich dropie. Drugi gadżet, sztuczne futro.
No dawaj jeszcze Big Boxa.
Jeszcze Big Boxa mi pozwolisz? Dobra. Nic nie ma na razie. No ale dobra, na początek kilka skrzynek, już dwa gadżetki. Jeszcze... Oj, patrz, postać. Tak, Surge! Dobrze! Ależ się zaczęło przepięknie. Dwa gadżety, postać.
Dobra, jest!
No przepięknie rozpoczyna się ten opening. Czekaj, czekaj. Bo to jako mityczny, znaczy nie, jako epicki, sorry, zobaczymy czy szanse. A szanse nie spadły. Na legendę spadły, ale na resztę podrosły.
Podrosły, no ale podrosły na mityka troszkę chyba.
No dobra, no to super na razie się układa. Dwa gadżety, postać, Surge. No super rozpoczęcie moim zdaniem.
Trzymaj, teraz ty. Dwie skrzynki.
Dobra. I jeszcze big boxik za dziewiąty. Coś się zacięło. Może.
Może.
Aj, teraz megabox.
Szóstka.
6. Aj, tym razem piątka.
No i
Dobra.
trzymaj.
Nie, no ty teraz. Big box. Ale nie tak szybko, spokojnie. No nie nadążam. No, naciskaj. Brawl box. 50 monet, nic nie ma. Big box. 105, czy nic nie ma.
Dodaj jeszcze jednego, a potem sobie tworzysz ten dwójkę. O, podwajacze żetonów, dobra. Dużo masz podwajaczy?
Mało.
A, no to...
Znaczy na początku chyba 0 nawet miałem.
A, no to przydadzą ci się podwajacze. Może? Nic. To po tym Surge'u trzeba chwilę odpocząć.
No teraz ty 3, 3, 3.
Dwie, trzy, dobra, dzięki. Wciskamy. 53 minuty. Nie świeci się. I megabox.
No dobra, był już Surge.
Szóstka. Szósteczka, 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 szósteczka. Jest szóstka!
Dobre!
Dobrze, może będzie nowa postać.
Gadżet. <laughs>
O, do Colta już masz na tym.
No, na Star Power.
Będziesz mógł ulepszać.
Dobra, teraz ulepszę.
Tak?
No, teraz ulepszę, żeby też trafić Star Power do niego.
Dobij, o! No ten gorszy, no ale dobij. Chcesz ulepszać tego Colta?
Teraz ulepszę, no bo chcę do niego Star Power.
No dobra, to ulepsz. No jak chcesz Star Powery, to ulepszaj. Dobra. Jakie ma Star Powery?
No te szybkość i...
Colt porusza się 13% szybciej i szybkość i zakres strzałów Colta zwiększają się o 11%. No dobra.
A, jeszcze ty.
Trzy gadżety, jedna postać na razie. Czekaj, może sprawdzimy szanse. Co tak 20 skrzynek? Co 20 poziomów.
O, dobra, wzrosły na legendy.
Spadły, ale spadły na mityka i epika. No ale może jeszcze coś dropnie. Myślę, że jakaś postać z tych skrzynek jeszcze coś będzie. No spokojnie. Dopiero początek. Spokojnie, no, powoli, nie tak szybko. Jest coś.
Jest coś.
Postać. Gadżet do Jessie.
Do Jessie.
Kurde, ile gadżetów? 4. A dopiero 26 poziom za nami. Teraz ja 3.
Te dwie, dwie, dwie.
Dobra, ty megaboxy teraz w sumie, no. Dobra, Big Boss kolejny. 48 może.
Może, może.
Nie.
Nie, jak 40 tak nie wylatuje.
No musi być 30 coś. Piątka. Co megaboxa się trafia? Z pierwszego było, z drugiego nie.
Dawaj, dwie.
Teraz te dwie.
Akurat Serge'a mam na dużo kontakt, na wszystkich.
No, spokojnie, jeszcze może coś dropnie. Jeszcze mamy Gale'a do dropnięcia przecież. Colette może. Może jakiś zwykły mityczny. Teraz ja te dwie? No.
<laughs> Teraz ty będziesz.
Dobra. Coś jest! Postać jest.
Nie, nie patrz, nie patrz.
Nie, nie patrzę, nie patrzę. Postać jest. Tak! Gale!
Ej, dobra, Boże, jest.
Mówiłem Gale! Mówiłem o Gale'u! Czekaj.
Jest.
Koks, no. Gale jest...
A, i powiedz o tym, że on jest pomocnikiem pana P.
Ja bardzo lubię Gale'a. No właśnie, taka ciekawostka dla was. Gale jest pomocnikiem pana P. Możecie sobie posłuchać, jak on mówi.
Bo on mówi nawet.
Czekajcie, możemy spróbować powiedzieć. No dobra, masz już dwie postacie, super. 4 Gale, czekaj, przejdziemy tego. Albo po tym, przypomnij mi.
Po tym, po... Jeszcze 21 rzeczy, powiem.
Przypomnij mi, okej? Zobaczymy szansę teraz.
Ile co?
No, Epika już nie możesz trafić, ale na mityka nie są złe, tylko legendy.
No, mityk nawet.
No dobra, może jeszcze coś, spokojnie, jest 21 skrzyneczek.
Dawaj, Jarek, 3 skrzynki tu.
Dobra.
5 teraz.
No, no ale Gale'a trafiłem, to może być lepka.
No ładnie, Gale Surge dropnął.
Jeszcze będzie pakiet odznak na koniec.
No, pakiet oznak sobie tworzysz. Dobra, teraz ty. Megaboxa. Piąteczka.
Kurde, ile do ulepszania będę miał.
Panka miała tam 20... A, był lag, że miała panka 20-20 punktów mocy, nie wiem czemu.
To.
No był lag. O, coś jest znowu. Kolejna postać. Masz do Colta Star Powera.
Dobra, jest!
Magnum specjalne, czyli... O, to dla mnie ten lepszy.
O, to ten, ja bardziej go lubię, ja bardziej go lubię.
No dla mnie też ten lepszy. Ja go mam na lepszym koncie. Oba i ten wolę. Kurde, serio udany opening. Ile tam już? 4 gadżety, Star Power, 2 postacie. Jest naprawdę bardzo dobrze. Nie ma świecącej jedynki. 6. Jest! Dawać kolejną postać. Drugi Star Power dokładnie.
Dobra.
No super, ładnie idzie.
Dawaj.
Teraz ja dwie i potem ty dwie.
Nie, ty będziesz megaboxy teraz.
Teraz ty, przecież ja otwieram. A nie, ty, no tak.
Nie.
To teraz ty jedną, ja dwie. Znaczy, no.
Ty jedną.
No ja jedną, megaboxa w sensie. I po megaboxie sprawdzimy jeszcze ostatni raz szansę przed końcem. Jest! Kolejna!
No, proszę postać, błagam.
Czekaj. Czekaj, bo mnie zgaz brał na drugim dniu. 9 do Jessie. 22 do Rosy.
Proszę.
24 do Famki.
Ale mało punktów mocy sło.
51 do Panfy. Gadżet do Bibi.
Dobra, nie miałem tu.
No przecież widzę, że nie miałaś.
<laughs>
No, ale mityka może jeszcze, choć 6 skrzynek, to nie wiem.
O! Też trochę wzrasta na legendę.
Może jeszcze jakiś mityk, może drobnie, kto tam wie. Zobaczymy.
Ile jeszcze?
5 skrzynek, 4 skrzynki.
4. Nie było.
W tym 2 megaboxy. A i tak udany opening, no.
Dobra, teraz ty megabox i ja ostatnie dwie.
6 gadżetów, 6 gadżetów, 2 star powery.
Jest! Kurde, proszę.
Czekaj, a mogłeś mieć jeszcze gadżet?
No mogę, jeszcze dużo.
Czekaj. Tak, jeszcze możesz? Nie wiem, zobaczymy. Nie no, pewnie gadżet poleci, no. Do Piper drugi.
Do Piper.
Czekaj, a możesz jeszcze gadżet jakiś drobić?
No chyba mogę, no.
Czekaj, sprawdzę. No jeszcze jakiś może. 2 skrzynki ostatnie. Coś jeszcze drobi.
Błagam, super, w tej ostatniej.
Nie, nic nie będzie. Mówiłem.
Aj.
Zole monet było.
Dobra, ostatniej.
Ale i tak, i co w pakiecie odznak? Penny, o, czekaj.
Goj, gej, dobrze.
Zła do Penny, zwykła do Gale'a i taka dająca łapkę w górę do Nity. Czyli wy też dajcie łapkę w górę, jeśli podobał wam się ten opening.
Dobra, mam dwie postacie nowe.
No ale mamy dwie nowe postacie, Gale. A właśnie, czekaj. Słuchajcie, przygłośnimy to. Uj, nie za głośno. Czekaj, powiem mi, kiedy będzie.
What does this button do?
Nie to.
Old Gale's gonna make it snow.
Nie to.
Wowza! I might be slow, but I can sure make it snow. <laughs> Hey! Hold on to your hats.
I'm a-comin', I'm a-comin'.
To jest bardzo rzadko.
Never too old to be a bit bold. Old Gale's gonna make it snow. I'm a-comin', I'm a-comin'. I'm a-comin', I'm a-comin'.
<laughs> Nie chcę być.
Wowza! Hold on to your hats. I might be slow, but I can sure make it snow. Never too old to be a bit
Daj, może ja to wcisnę.
Dobra.
bold. I might be slow, but I can sure make it snow.
Chyba nie będzie.
Hey!
Dobra.
Czekaj, zrobię tak.
Ale tak czy siak?
Off I go. Off I go. Never too old to be a bit bold.
Nie, no nie będzie.
Off I go.
Ostatnie trzy.
Dobra, już.
Ostatnie dwa.
Już.
Old Gale's gonna make it snow.
Tak czy siak, on mówi coś tam coś, I just work to Mr.
Old Gale's still got it.
P. I to znaczy, że on zwykle pracuje dla pana P. Takie coś jest, odkryliśmy to.
Tak jak zabiję na przykład kogoś, to czasem tak mówi.
No. Dobra. Mamy Gale'a, mamy Surge'a, no to zaraz sobie polepszysz, jeszcze odbierzemy.
Jeszcze poczekaj, ulepszę kogoś.
Ale 10 nowych rzeczy, no serio. Sztuczne futro do Nity.
Dwa i...
Ty sobie potwieraj. 2 Star Powery do Colta. No ładnie, ładnie. Do Jessie gadżet, świeca iskrowa. Do Piper 2 gadżety przecież dropnąłeś. Do Bibi gadżet, ten, witaminowy ten. B jeszcze masz tutaj gadżet. Do Bibi jeszcze coś dropnąłeś? Nie odebrałeś, nie odebrałeś.
Nie. A.
Dobra, już? Tak.
Mhm.
No ale bardzo ładnie, jak tam z szansami.
Dobra.
Szanse na legendę troszeczkę podrosły na mityku.
A, i w następnym kupuję karnet, więc może zrobię z jakieś 20, z jakieś 30 może tych 3 poziomów.
No, w następnym openingu Adrian kupuje karnet. No, poziomów i góra, i dół. Więc zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie jeszcze odcinek kolejny z Adrianem.
No.
No i widzicie, już dwie postacie dropną ładnie. A teraz przechodzimy na moje konto. Kurde, znowu mi zgasło.
Ja sobie teraz poulepszę.
Otwieramy u mnie najpierw otworzymy...
Będę mógł jednego megaboxa.
No będziesz mógł jednego. Otworzymy dwa... A, mam jeszcze Big Boxa w ogóle. Otworzymy dwa megaboxy i Big Boxa u mnie na koncie Aruś. Tutaj brakuje mi...
O, pan na gadżet ulepszyć.
No jak coś tu lepsze. Tutaj brakuje mi tylko Spike'a i Amber. I tutaj mam nawet powoli wzrastają te szanse. Takie miałam szanse na legendę, jak dropnąłem Kruka. I tutaj już nie mogę nikogo punktów mocy dropić, więc jak będzie jeden, to coś jest.
O, ulepszę Gale'a.
Znaczy gadżet albo Star Power, albo... No nic nie ma, jak widzicie.
O, Surge'a na piątą moc.
Dobra, super. Megabox otwieramy.
Mogę ja?
No jednego otwieraj.
Jednego? Pierwszego?
Do tego ty otworzysz, wciskaj.
I patrzcie, szóstka leci.
Jeden, jeden, jeden. Jest jeden!
O!
Postać. Aj! Do Kruka ten drugi.
A, sorry, sorry.
Nie, no dobrze, coś dropnęło.
<laughs>
Trucizna kruka wysysa siłę z jego wrogów, którzy po zatruciu zadają obrażenia mniejsze o 20%. No to dobrze. Mam ten jeden już, no teraz mam drugi. Dobra, jeszcze jeden megabox. Podrosły szanse na legendę znowu.
Ale ja nie mam na żadnym koncie Gale'a Cox.
Kurde, jakby tu legenda jeszcze dropnęła. No nic nie ma niestety. No ale dobra, jeszcze jest stoper do kruka, jeszcze zaraz przejdziemy na ten.
Chociaż jedna rzecz. Ale fajnie.
Na moje drugie konto.
Ja nigdy nie miałem Gale'a na żadnym koncie.
No widzisz, a jest dobry.
No, ja lubię.
Dobra, to jeszcze zaraz widzimy się na moim drugim koncie Aruś i Ty. Jesteśmy już na moim tym drugim koncie Aruś i Ty. I tutaj właśnie otworzymy tak, że Big Boxa zebrałem. Ale tutaj już mogę dropnąć Byrona, Spike'a, Dana i Amber. Szanse tutaj mam no mniejsze na jakieś postacie.
Niż tam. No ale może coś tam dropnie. Zobaczymy, okej, jakiś gadżet, Star Power. To ja mogę ulepszyć tylko 4 postacie. Patrz, coś jest!
Oko.
XD. Jeszcze jakaś postać pewnie może dropnie. Nie. Do kiełka gadżet. Kiełek niszczy istniejący żywopłot, a jego superatak zostaje natychmiast naładowany do pełna. Aha. Zawsze kiedy w odcinku nie ma być pierwszy, właśnie nie ma być tym celem głównym dropnięcie czegoś na moim koncie, coś mi dropie.
Ale mam dużo podwajaczy, 200, 1200.
No fajnie, dobra, jeszcze dwa megaboxy, muszę jednego otworzyć.
O.
Pięć, coś jest!
Tak?
No bo ja mogę tylko ten.
Ja mam farta.
Jeszcze do Gale'a mam sprężynę. Ty dropisz Gale'a, ja dropię gadżet do Gale'a. No i patrz, jeszcze jeden. I cyk, coś dropie znowu. Nie, tym razem już nic nie ma.
Musisz mi dawać częściej.
<laughs> No ale widzicie, spoko odcinek, dużo nam podrobił.
<laughs>
Na jednym moim koncie dropnął Star Power do Kruka, na drugim koncie z trzech skrzynek gadżet do Kiełka, drugi już, i gadżet do Gale'a.
Ja wszędzie ci dropnąłem.
I na Adriana koncie 10 nowych rzeczy. Boże, było ile gadżetów? 7, nie, 6 gadżetów, 2 Star Powery do Colta, Gale i Surge.
I dwa Star Powery i dwie postacie.
No więc zostawiajcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!
O.